Dzisiaj spowiedź gracza, który wydał zdecydowanie za dużo pieniędzy na gamingowy merch i gry wideo. Pierwszy sklep, który odwiedziłem w Stanach, to Video Games New York. Tam moją główną misją było kupienie retro handhelda. Okazało się, że na stanie mieli Game Boye świetnej jakości, upgrade'owany ekran, nowy silikon, nowa obudowa, podkręcone to jest do granic możliwości, mamy tutaj też podświetlenie i śmiga to naprawdę jak marzenie. Rewelacja. Były też takie skorupki customowe typu Kirby, typu Metroid, Pokémony, ale akurat ten konkretny model wpadł w moje oko, był też trochę tańszy, no ale generalnie to sto dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Może gdybym to kupował gdzieś indziej, miałbym wątpliwości, ale co do tego sklepu miałem pewność, że tam znajdę jakość. Poprosiłem też o zestaw gier logicznych na dobry początek. Dostałem Tetrisa, dostałem Super Breakout, no i Ballistic. Do tego wszystkiego wisienka na torcie, czyli oczywiście Super Mario Land. W tym sklepie również kupiłem egzemplarze rzadkich gier w limitowanych nakładach. Pierwsza gra Hyper Sentinel. To jest taka gierka typu shmup. Lecimy statkiem kosmicznym, strzelamy. Old school, dwa D. Mamy tutaj trzy tysiące pięćset egzemplarzy wydanych. Mój jest już na końcówce, prawie trzy tysiące trzysta szósty. Do tego poprosiłem też sprzedawcę o trochę takiego swagu, żeby jakieś gadżety mi dał pod koniec zakupów. Otrzymałem soundtrack do tej gry na kasecie. Po prostu old school pełną parą. Mega się jaram w ogóle, że taka zajawka u nich jest. A jeszcze co do tego limitowanego nakładu, sprawa jest taka, że oni mają swoje wydawnictwo V G N Y i poprzez to wydawnictwo właśnie takim limitowanym nakładem wydają egzemplarze rzadkich gier typu Hyper Sentinel, Demoniaka. Tutaj również gra, którą kupiłem w tym sklepie, jest taka bardziej e, pasująca do klimatu Halloween, bo ja w Nowym Jorku byłem w trakcie Halloween. Chodzimy też e, w trybie dwa D, e, grafika raczej jest taka oldschoolowa. Mamy tutaj takie, taką bitkę, beat'em upa połączonego z Metroidvanią. Bardzo ciekawa mm, stylistyka pod kątem gatunku. Nakład cztery tysiące egzemplarzy, także fajnie mieć taki rzadki tytuł. Yuppie Psycho też pasuje do Halloween, taka horrorowa, pikselowa zabawa. Mam nadzieję, że się wkręcę. Oglądałem naprawdę wielu youtuberów, którzy bardzo chwalili tę grę. Nakład to pięć tysięcy egzemplarzy, więc też fajny, rzadki tytuł w kolekcji. Oprócz tego Wild Guns Reloaded to jest nowe wydanie klasycznej gry, którą możecie znać z pierwszych konsol Nintendo. Myślę, że czeka mnie fajna zabawa, bo grałem już w samego Wild Gunsa w tym oryginale i dobrze się bawiłem i chciałem sprawdzić, jak to wygląda po nowemu. Także czeka mnie na pewno dużo strzelania i w Hyper Sentinelu, i w tym Wild Gunsie. Oprócz tego rzadki tytuł na P S cztery Pinkman. Myślałem sobie na początku, przeglądając ofertę tego sklepu, o co chodzi? Ktoś podrobił Kirby'ego? Czy ktoś po prostu się wygłupia, że taką grę wymyśla, jakiś Pinkman, o co chodzi, jakiś pikselowy hipek, <laughs> mówiąc bardzo kolokwialnie. Jest to w ogóle wydawnictwo Red Art. Jak dobrze pamiętam, to była Francja, więc właściwie taki europejski import, można powiedzieć, jeśli chodzi o Stany. Ja z Red Arta planuję zamówić trochę gier w najbliższym czasie, bo mają fajną bibliotekę, a jednocześnie taniej chyba wyjdzie Europejczykowi zamawiać gry stamtąd, jeśli chce mieć rzadkie wydania w kolekcji, aniżeli z Limited Runa. To mi się wydaje będzie właśnie coś w stylu Meat Boya. Taka platformówka dwa D, fast-paced. W tym sklepie kupiłem również siedemnasty najprawdopodobniej egzemplarz Nintendo Power. Obiecałem sobie przed wyjazdem, że kupię jakąś starą gazetę. Wiedziałem, że oni tam mają Nintendo Power i na szczęście udało mi się znaleźć jakiś egzemplarz sprzed dwutysięcznego roku, bo po dwutysięcznym to już by nie było takie, wiecie, fajne. Więc to jest naprawdę taki oldschoolowy egzemplarz Nintendo Power. U nas w Polsce czegoś takiego nie ma, nie występuje, więc mega się jaram. Lubię gamingowe czasopisma. Mnie to jakoś ominęło, kiedy byłem dzieciakiem, wolałem grać niż czytać. A teraz nadrabiam. Do kasety jeszcze sprzedawcy dorzucili mi naklejkę i reklamę nadchodzącej gry Andro Dunos dwa. Kolejnym miejscem, w którym byłem, był Nintendo Store, oficjalny sklep Nintendo. No po prostu petarda, super być w takim miejscu. Akurat ten sklep znajduje się w Nowym Jorku i tak naprawdę pod sam koniec mojego planowania pobytu tam zdałem sobie z tego sprawę, jakoś tak nie myślałem o tym wcześniej. I był bardzo blisko naszego hotelu, więc zacznijmy od tego, że kupiłem sobie tam nowego case'a do mojego Nintendo. Mam jeszcze jeden z Donkey Kongiem, ale ten po prostu był taki śliczny. A też jestem mega zajarany Mario Kartem, więc stwierdziłem, że muszę po prostu to mieć. Druga rzecz, kocyk z Kirbym. Ja jestem Kirbym zauroczony poprzez część Forgotten Land. Uważam, że świetna gra. Co do Kirby'ego mam trochę takie mieszane uczucia, bo z jednej strony to jest taka estetycznie przyjemna postać, z którą mogłyby się utożsamiać dzieciaki, ale z drugiej strony jest trochę jednak przemocowy, jest tam dużo strzelania, jakiegoś skakania po postaciach. Taka różowa, fajna kuleczka, ale z drugiej strony no zabija wszystko dookoła siebie, nie? Więc jakby what, what's the point? Komu ją można polecić? Dorosłemu czy dziecku? Taka dobrą sprawę. Ale kocyk fajny i myślę, że wiele razy mi się przyda na jesień, na zimę, jak będę grał i będę potrzebował troszkę ciepełka. Nie chciałem gromadzić zbyt wielu pluszaków, ale temu konkretnemu nie mogłem się oprzeć. To jest bodajże jakiś limitowany Pikachu, chyba który tylko występuje w Nowym Jorku, w tym nowojorskim sklepie Nintendo, także wow. Myślę, że będzie zdobił mój game room, będzie tam po prostu widniał taki Pikachu, przypominał mi o tym, że ej, byłem w Nowym Jorku, wydałem kupę hajsu na to, żeby mieć swój merch, a w ostateczności zawsze mogę dać dziecku i będzie fajna zabawa. Kupiłem między innymi taką koszuleczkę, Oldschoolową dla gracza i taką bluzę. Trochę mi brakowało merchu w mojej garderobie, bo wszystkie ciuchy miałem takie, wiecie, zwykłe. W sklepie Nintendo udało się jeszcze znaleźć takie oto cukierki pudrowe w pudełku po Game Boyu. Jak już te cukierki sobie wyjem, a pewnie nastąpi to w ciągu najbliższych pięciu minut, bo jestem niestety fanem słodyczy, to myślę, że będzie to fajny jakiś schowek na pierdoły, który po prostu będzie ładniej wyglądał niż takie zwykłe drewniane opakowanie. Byliśmy jeszcze na wycieczce w Muzeum Historii Naturalnej, gdzie znalazłem taką oto koszuleczkę z Pac-Manem. Bardzo urocza, bardzo fajna, jednocześnie taka edukacyjna, no i Pac-Manowa oczywiście, więc też nie mogłem się powstrzymać, żeby nie kupić, no bo jak? Co do merchu, jeszcze tutaj taka ciekawostka, ta koszulka też tak naprawdę była kupiona w Stanach. W Stanach, na Brooklynie zwłaszcza, na co drugim skrzyżowaniu macie tak zwane vintage shopy. Macie tam ubrania i buty niesamowitej jakości, zwykle za parę dolarów. I ta koszulka też kosztowała mnie osiem, a wydaje mi się, że jest świetna. Po drodze zgarnąłem również takie oto czasopismo. Dołączę do kolekcji razem z Nintendo Power. Retro Gamer. Mnie się wydaje, że to nie jest raczej amerykańskiej produkcji. Mam taki strzał, że to jest U K. Bardzo ładne wydanie i też było tak fajnie ofoliowane, więc wiedziałem, że mi się nie zniszczy w walizce. No i myślę, że też będzie ładnie wyglądało w Game Roomie, jako taka retro czytelnia. Zanim przejdę jeszcze do kolejnych rzeczy, taka ciekawostka. W amerykańskich delikatesach można było znaleźć takie oto Doritosy z logiem Dooma. One są spicy nacho, więc takie bardzo ostre, jak oczywiście piekło doomowe. Można w tych chipsach wygrać dostęp do Game Passa. W Stanach, jak widzicie, wszystko jest zawsze level wyżej. Możesz w chrupkach wygrać gry, jakieś tam dostępy do gier. W prostych marketach dało też się znaleźć Hot Wheelsy z Mario Kartsami. Tę księżniczkę Peach to pewnie zachowam gdzieś tam dla córeczki. Może kiedyś się będzie bawiła, jak trochę podrośnie. No i również Mario Kart w stylu Koopa Troopa, jakkolwiek to pięknie po polsku brzmi. Na koniec zupełnie na spontanie udaliśmy się z dziewczyną do sklepu T J Maxx. My w Europie to znamy jako T K Maxx, w Stanach to się nazywa T J Maxx. W Stanach to jest ogromne, po prostu to jest tak potężne jak jakiś hipermarket i merchu gamingowego nie spodziewałem się tam w ogóle znaleźć, a było tam tego na pęczki. I między innymi zaopatrzyłem się w takie oto stojaki na pady. Ja mam swojego, e, swój stojak z Crashem w tym momencie i uznałem, że chcę mieć do kolekcji jeszcze dwa pozostałe i nie kupowałbym tego, gdyby nie fakt, że one są mega tanie w Stanach. Ja zapłaciłem za jeden taki piętnaście dolarów, gdzie w Polsce to kosztuje dwa razy tyle, sprawdzałem na Allegro. Uznałem, że to jest fajna okazja, wiem nawet, że tego Fall Guysa chyba nie ma w Polsce. Master Chief mi się zawsze też bardzo podobał, ograłem sobie ostatnio na Game Passie Halo Infinite i bardzo mi się podobało, myślę, że nadrobię w ogóle całą serię. I wielka niespodzianka na sam koniec, moi drodzy. Co się znajduje w tym pytajniku? Jak myślicie? Jak myślicie? Odpowiedź to gacie. Tak, kupiłem sobie bokserki z Mario.
I tym optymistycznym akcentem chyba trzeba zakończyć moją gadkę o merchu. Ile to wszystko kosztowało, moi drodzy? Ja sobie gdzieś tam wstępnie podliczyłem te paragony. No wychodzi mi, że gdzieś tam mamy sumę w okolicach siedmiuset trzydziestu dwóch dolarów. Licząc już te podatki nieszczęsne, które trzeba doliczać do sum, jakie, jakie wydajecie w tych sklepach. New York był dla mnie takim miejscem, gdzie lecę, żeby się trochę zabawić. Wiecie, jak do Vegas ludzie jeżdżą, żeby zmarnować hajs w kasynie, tak ja postanowiłem, że pójdzie wszystko na gry. Dajcie znać w komentarzu, co wy ostatnio przytuliliście do swojej kolekcji i jak podoba wam się to, co znalazłem w Stanach. Mam nadzieję, że jeszcze czeka mnie kolejna podróż w to miejsce albo w inne rejony Stanów, a myślimy też o Japonii, o Korei, także pół, myślę, że czas szukać drugiej pracy, żeby to wszystko sfinansować.